Otwieram 75. sesję podsumowującą kadencję szóstą w latach 2010-2014. Bardzo serdecznie witam na tej sesji pana burmistrza i jego zastępców. Witam bardzo serdecznie panie i panów radnych. Witam wszystkich przybyłych na tą uroczystą 75. sesję podsumowującą kadencję 2010-2014.
Komisja Budżetowa działała w następującym składzie: pan Stanisław Lemańczyk, pan Michał Majewski, pani Bożena Sikora, pan Piotr Słomiński, pani Barbara Wysiecka, jako wiceprzewodniczący komisji pan Krzysztof Barton oraz ja jako przewodnicząca. Nasza komisja zajmowała się opiniowaniem bieżących projektów uchwał Rady Miasta oraz innymi istotnymi kwestiami.
Komisja Komunalna została powołana uchwałą Rady Miasta nr 1/4/10 w dniu 8 grudnia 2010 roku w pierwotnym składzie. Pani Grażyna Grańke jako wiceprzewodnicząca komisji, pan Jarosław Breza, pan Krzysztof Lipski, pani Teresa Price, pan Piotr Słomiński, pan Robert Świeczkowski, pan Marcin Modrzejewski i pan Kazimierz Stolzman oraz ja jako przewodniczący. Komisja zajmowała się oceną działań związanych z likwidacją niskiej emisji, działań energooszczędnych w obiektach należących do miasta, zasad gospodarowania Gminnym Funduszem Ochrony Środowiska. Podsumowując czteroletnią działalność Komisji Komunalnej szóstej kadencji naszych radnych już przyszłej kadencji Rady Miasta, żeby w większym stopniu zaangażowali się w konkretne działania poprawiające jakość powietrza w naszym mieście.
Sprawozdanie z pracy Komisji Porządku Publicznego i Spraw Społecznych szóstej kadencji Rady Miasta w latach 2010-2014. Członkami Komisji Porządku Publicznego i Spraw Społecznych byli pan Benedykt Karczewski, pan Jerzy Janczak, pan Paweł Litke, pan Robert Świeczkowski, pani Bożena Sikora, wiceprzewodnicząca i Krzysztof Lipski jako przewodniczący.
Komisja Edukacji, Kultury i Sportu Rady Miasta Kościerzyna działała w zakresie określonym przez Statut Miasta Kościerzyna oraz w oparciu o plany pracy zatwierdzone przez Radę Miasta. Komisja liczyła 9 członków w osobach: Jarosław Breza, Tomasz Dargacz, Mateusz Hołdys, Janusz Kuźma, Benedykt Karczewski, Stanisław Lemańczyk, Teresa Prejs, Barbara Wisiecka i moja skromna osoba. I odbyła 59 posiedzeń, w tym 8 posiedzeń wyjazdowych oraz 21 wspólnych posiedzeń wszystkich komisji stałych Rady Miasta.
Komisja rewizyjna została powołana uchwałą Rady Miasta w dniu 8 grudnia 2010 roku w składzie: Michał Majewski, przewodniczący, Mateusz Hołdys, wiceprzewodniczący, Grażyna Grańkie, członek, Katarzyna Knopik, członek, Krzysztof Barton, członek, Andrzej Gierszewski, członek, Kazimierz Bożyszkowski, członek i Marcin Modrzejewski, członek, którego po rezygnacji z mandatu radnego zastąpił pan Paweł Litke. Komisja pracowała w oparciu o regulamin pracy komisji, stanowiący załącznik do statutu miasta oraz uchwalony na każdy rok plan pracy.
Komisja do spraw przyznawania medalu imienia Tomasza Rogali powołana została uchwałą Rady Miasta dnia 13 kwietnia 2011 roku w następującym składzie: Stanisław Lemańczyk, Krzysztof Lipski, Benedykt Karczewski, Piotr Słomiński i Barbara Wysiecka. Wśród wyróżnionych 14 dotyczyło osób fizycznych, a 2 instytucji. Ilość odznaczeń przyznanych w poszczególnych latach kształtowała się następująco. Rok 2011 5 medali, rok 2012 5 medali, rok 2013 3 medale, rok 2014 3 medale. Wśród odznaczonych znalazło się 10 Polaków i 4 obcokrajowców, Niemców z patronackiego miasta Kelbe. Dwa wnioski dotyczyły instytucji, to jest Spółdzielni Mieszkaniowej Wspólny Dom i Państwowej Szkoły Muzycznej.
Rada Miasta w kadencji 2010-2014 odbyła 75 sesji, w tym 5 nadzwyczajnych i 10 uroczystych, które poświęcone były nadaniu tytułu honorowego obywatela miasta Kościerzyny ojcu Stanisławowi Czapiewskiemu i profesorowi zwyczajnemu doktorowi habilitowanemu Edwardowi Brezie, przyznaniu nagród Rady Miasta Kościerzyna dla nauczycieli za wybitne osiągnięcia pracy z dziećmi i młodzieżą. Podstawowe prace Rady koncentrowały się na posiedzeniach komisji i sesjach. W kadencji 2010-2014 odbyło się 75 sesji. W tym czasie Rada podjęła 564 uchwały w sprawach m.in. budżetu, gospodarki komunalnej, edukacji, kultury i sportu, spraw społecznych, porządku publicznego, a także innych związanych z należytym funkcjonowaniem naszego miasta. Dzięki podjętym uchwałom możliwe było wybudowanie dużej ilości dróg w ramach schetynówek i olbrzymią ilość inwestycji w oświacie. Kończąc, chciałbym podziękować wszystkim, którzy współpracowali z Radą Miasta. Dziękuję panu burmistrzowi i jego zastępcom za współpracę. Była na pewno satysfakcjonująca obie strony, bo przecież wszystkim nam zależy na dynamicznym rozwoju naszego miasta, jak i na awansie cywilizacyjnym jego mieszkańców. Dziękuję mojej zastępczyni, pani Barbarze Wysieckiej, za okazaną pomoc w kierowaniu pracą Rady.
Dziękuję wszystkim naczelnikom wydziałów Urzędu Miasta, kierownikom jednostek organizacyjnych Urzędu, dyrektorowi i pracowników Biura Placówek Oświatowych, dyrektorowi Kuratorium Oświaty, dyrektorowi Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej, panu sekretarzowi, skarbnikowi oraz pozostałym wszystkim pracownikom urzędu za współpracę w minionej kadencji. Jej owoce widać na co dzień. Dziękuję wszystkim proboszczom parafii znajdujących się na terenie miasta, jak również siostrom zakonnym. Chciałbym podziękować wszystkim przedstawicielom mediów, którzy relacjonowali pracę Rady Miasta, jak również przekazywali nasze decyzje i postanowienia mieszkańcom Kościerzyny, przedstawicielom prasy, radia i telewizji. Dziękuję szefom spółek miejskich, panu dyrektorowi Kościerskiego Domu Kultury, Biblioteki Miejskiej, dyrektorowi Państwowemu Powiatowemu Inspektorowi Sanitarnemu w Kościerzynie, komendantowi Straży Miejskiej, przedstawicielom sądownictwa i prokuratury, wszystkim bez wyjątku dyrektorom szkół i przedszkoli, włączając w te podziękowania dyrektorów szkół średnich, wszystkim nauczycielom, przedstawicielom związków zawodowych. Szczególne podziękowania chciałbym skierować na ręce komendantów Państwowej Straży Pożarnej i Policji, a za ich pośrednictwem wszystkim funkcjonariuszom zarówno straży, jak i policji za ich codzienny trud, który pozwala mieszkańcom naszego miasta czuć się bezpiecznie. Dziękuję wszystkim podmiotom gospodarczym i organizacjom społecznym współpracującym w różnych dziedzinach i na różnych płaszczyznach z Radą Miasta. W sposób szczególny chciałbym podziękować paniom i panom radnym, moim współpracownikom za ich trud, za czas, za zaangażowanie na rzecz rozwoju naszego miasta, za pomoc, którą często otrzymywałem w czasie tej kadencji. Za to wszystko paniom i panom radnym chciałbym bardzo serdecznie podziękować. Dziękuję wszystkim, którzy współpracowali z Radą Miasta w kadencji 2010-2014, zarówno osobom fizycznym, jak i prawnym, z których być może i tych być może, których nie wymieniłem.
Chciałem w paru słowach wyrazić moje podziękowanie całej Wysokiej Radzie za minioną kadencję. To przecież dzięki Wysokiej Radzie wiele zadań było możliwych. Były sytuacje, gdzie nie mieliśmy stuprocentowej zgodności, ale z perspektywy mojej oceny i doświadczenia, które mam pracując w samorządzie, muszę przyznać, że to była wyjątkowo zgodna Rada Miasta, która pomimo trudnego okresu potrafiła szukać tego, to co łączy, a ewentualne wątpliwości czy różnice zdań zostawiać do rozstrzygnięcia w twórczej dyskusji, a nie w destrukcyjnym sporze. Za to raz jeszcze bardzo dziękuję, bo bez Państwa zrozumienia, bez Państwa też zdolności do kompromisu, wiele zadań po prostu by się nie powiodło. Zwracam na to szczególnie uwagę z jednego podstawowego powodu. Gdyby nie ta zdolność do kompromisu Wysokiej Rady, to z całą pewnością dużo więcej czasu musiałbym poświęcić na utratę czasu, energii, zaangażowania w rozwiązywanie waśni, sporów. Państwo potrafiliście mi zaufać. Jestem przekonany, że zrobiłem wszystko, aby tego zaufania nie zawieść. Ale to zrozumienie pozwoliło mi wygospodarować czas, aby zająć się sprawami, które od lat czekały na załatwienie, a gdybym tego czasu nie znalazł, bo tutaj byłyby rzeczy wymagające nadzwyczajnych działań, to z całą pewnością takie projekty jak chociażby budowa obwodnicy, oddłużenie szpitala, remont linii kolejowej, czy chociażby, ktoś powie, mało istotny drobiazg, ale walka o to, aby przywrócić siedzibę Sądu Rejonowego w Kościerzynie, to te tematy z całą pewnością mogłyby być na zupełnie innym poziomie, jeżeli chodzi o ich bieg w czasie. Dzisiaj myślę, że podsumowując te 4 lata, jestem przekonany, że współpracując z Wysoką Radą udało nam się zrobić w mojej ocenie wszystko, co było możliwe, aby nasze miasto wkroczyło w kolejny obszar i na kolejny etap rozwoju, gdzie myślę, że przyrównując nas chociażby do sąsiednich miast, nie mamy się czego wstydzić. Te działania, które podjęliśmy w tych obszarach, w szczególności tak jak budowa obwodnicy, czy szczególnie oddłużenie szpitala postrzeganego też jako gwarant naszego bezpieczeństwa zdrowotnego, ale też największa firma w mieście. Ogromny kapitał intelektualny, też nie ma co kryć, szansa na rozwój w kolejnych latach. Nie byłoby, ta współpraca z całą pewnością byłaby trudniejsza, gdyby nie dobra praca Urzędu Miejskiego.
Panu sekretarzowi, który miał, można powiedzieć, wolną rękę w doborze kadry, my stawialiśmy jako Urząd Burmistrza zadania, a pan sekretarz, współpracując z naczelnikami wydziału i pracownikami Urzędu Miejskiego, musiał dobrać odpowiednie narzędzia, znaleźć odpowiednie kadry, aby zadania postawione przed Urzędem Burmistrza, przez Radę Miejską zostały wykonane. Ja chciałem wszystkim moim współpracownikom z Urzędu Miejskiego, naczelnikom wydziałów, ale wszystkim pracownikom wyrazić moje uznanie i podziękowanie, a tak jak powiedziałem, w szczególności panu sekretarzowi. Ale to byłoby z całą pewnością niepełne, gdybym słów podziękowania nie skierował do moich bezpośrednich współpracowników, czyli do pani burmistrza Ewy Aleksandrowicz i pana burmistrza Kazimierza Stoltmana. Oni wzięli na siebie ciężar tego bieżącego zarządzania na tych technicznych odcinkach. Ja zajmowałem się sprawami strategicznymi i kontaktami z Radą Miejską. Myślę, że to był dobry, trafny podział, bo ten podział obowiązków obronił się efektami naszej pracy. Do szefów jednostek współpracujących bezpośrednio z Urzędem Miejskim, nie chciałbym tu ich wszystkich wymieniać, ale może warto. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej, Ośrodek Kościerski Dom Kultury, Ośrodek Sportu Rekreacji, Biblioteka Miejska. To z całą pewnością bardzo ważne placówki, które realizowały też zadania postawione przez Radę Miejską. Niech będzie mi wolno w tym miejscu też słowa skierować podziękowania do Biura Obsługi Placówek Oświatowych i wszystkich dyrektorów szkół, placówek, ale też placówek oświatowych, ale też do wszystkich osób i instytucji, które z tymi placówkami współpracowały. Delegatura kuratorium pod przewodnictwem pani dyrektor Haliny Uchman, związki zawodowe, to ci główni partnerzy. Bardzo dziękujemy, bo przecież budżet miejski, jak popatrzymy w jego zapisy, to przecież oświata stanowi tam prawie połowę tego budżetu. Pani dyrektor Alicji Kirstein i jej współpracownikom, którzy bezpośrednio współpracowali z panem burmistrzem Kazimierzem Stoltmanem. Ja nie miałem w tym zestawieniu żadnych kłopotów. Bardzo dziękuję, bo to ważny obszar troski Wysokiej Rady o to, aby nasi młodzi mieszkańcy naszego miasta byli jak najlepiej przygotowani do startu w dorosłe życie. Z całą pewnością wszystkie instytucje współpracujące, mówił tutaj pan przewodniczący, policja, straż pożarna, ale powiatowy sanepid pod przewodnictwem pani dyrektor Grażyny Grańke, to także te bardzo ważne obszary współpracy. Dwa słowa dosłownie do szefów spółek, w których miasto ma udziały, spółki Koseko, Kościerski TBS, Kościerski Fundusz Poręczeń Kredytowych, Aquacentrum, czyli Kaszubskie Centrum Sportowo-Rekreacyjne. Proszę Państwa, tam miasto ma swoje udziały, ale też mamy udziały w spółce Zakład Utylizacji Odpadów Stary Las. Nie ma tutaj dzisiaj pana prezesa, prosił, aby go usprawiedliwić, ale też jesteśmy członkiem Zgromadzenia Związku Gmin Wieżyca, jeżeli chodzi o gospodarkę odpadami. Prosił pan przewodniczący zarządu Wojciech Pomin, aby w jego imieniu wyrazić podziękowanie całej Radzie Miejskiej, ale też wszystkim mieszkańcom Kościerzyny za współpracę w tym trudnym okresie. To był pilotaż, jeżeli chodzi o wdrożenie przepisów ustawy. Myślę, że najtrudniejsze chwile mamy w tym obszarze za sobą. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, ale myślę, że w imieniu nas wszystkich warto, abyśmy słowa skierowali też do naszych partnerów społecznych. Jeżeli chodzi o obszar związany z przedsiębiorczością, to Stowarzyszenie Przedsiębiorcy Kościerzyna, ale też <clears throat> Stowarzyszenie Pracodawcy Pomorza. Jest tutaj pan wiceprezes Jacek Niter, widzę, ale w tym momencie chciałem też podziękować wszystkim pracodawcom kościerskim, ale też wszystkim firmom, szefom wszystkich firm, które pracują i współpracują z miastem, które też mają swój udział w tworzeniu miejskiego budżetu. To ta zgodna współpraca, myślę, dzisiaj w tym podsumowaniu jest modelowa w mojej ocenie. Oczywiście zawsze można poprawić, można szukać lepszych form współpracy. Decyzja Wysokiej Rady, aby uchwalić program rozwoju przedsiębiorczości, ale też w tej sferze społecznej powołać Młodzieżową Radę Miasta, Radę Seniorów, tak aby jak najszerszy udział był naszych mieszkańców w podejmowaniu decyzji. Budżet obywatelski. Symboliczne czasami pieniądze, a jakże ważne, bo pokazujące wagę, jaką Rada Miasta przywiązuje do udziału mieszkańców w podejmowaniu decyzji. I w samym podsumowaniu chciałbym zwrócić uwagę, w mojej ocenie projekt, z którego ja osobiście jestem najbardziej dumny, to jest projekt Kościerskiej Karty Dużej Rodziny.
Za naszym przykładem idą inne samorządy. Tak w obszarze chociażby powołania Rady Seniorów czy Młodzieżowej Rady Miasta, ale w szczególności jeżeli chodzi o Kościerską Kartę Dużej Rodziny. Ona dopełnia tej troski o to, aby nasi mieszkańcy, szczególnie którzy podjęli trud wychowania rodzin, w której jest więcej niż troje i więcej dzieci. Chciałem za ten projekt Wysokiej Radzie i za przychylność wobec tego projektu bardzo serdecznie Wysokiej Radzie podziękować, bo przecież także za tym idą pieniądze, gdzie wspieramy te obszary, które karta swym zasięgiem obejmuje. Jesteśmy dobrze przygotowani do kolejnej perspektywy finansowej. Podpisane porozumienia w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Kościerzyna. Tam cały szereg bardzo ciekawych, ważnych dla nas projektów. Jeden szczególnie istotny to ponad 11 milionów środków na nowe obszary działalności naszego szpitala, ale też środki na przebudowę układu komunikacyjnego, remont dworca kolejowego, budowę węzła integracyjnego, Kościerskie Strefy Aktywności Gospodarczej jako rozwój przedsiębiorczości, Kościerski Inkubator, który wpisuje się w te oba obszary, ale też projekty, które będą i wychodzą w kierunku tych strategicznych polityk, jakie są zakreślone przez Wysoką Radę, jeżeli chodzi o program ochrony powietrza, czyli w ramach Miejskiego Obszaru Funkcjonalnego Kościerzyna dwa obszary: termomodernizacja obiektów, ale też odnawialne źródła energii. Na to też zabezpieczyliśmy środki i Rada kolejnej kadencji ma te pieniądze, można powiedzieć, prawie że do dyspozycji, jeżeli nie zabraknie determinacji we wdrażaniu tych projektów. Bardzo istotny projekt wychodzący naprzeciw też potrzebom mieszkańców, jeżeli chodzi o rekreację, to projekt Kościerskiego Parku Kultury, a w Miejskim Obszarze Funkcjonalnym Kościerzyna zapisany jako retencja rzeki Bibrowej i zagospodarowanie wód opadowych, jako punkt wyjścia do zagospodarowania terenów pomiędzy Jeziorem Gałęźnym, tereny tutaj za urzędem, Jezioro Kapliczne do Jeziora Wierzysko. To są te kluczowe projekty, które przyjdzie nam realizować w kolejnej kadencji. Raz jeszcze dziękuję całej Wysokiej Radzie za pracę, za twórczy dialog, a wszystkim tutaj zebranym, a szczególnie za pośrednictwem telewizji i środków masowego przekazu naszym mieszkańcom. Jestem przekonany, że ta kadencja została przepracowana bardzo dobrze. Kościerzyna Jak powiedział, będąc tutaj na uroczystościach, pan europoseł Janusz Lewandowski, Kościerzyna kwitnie. Państwa kwitnie ciężką pracą naszych mieszkańców, ale kierunki wytyczyła Wysoka Rada. Jeszcze raz wszystkim Państwu radnym dziękuję za zrozumienie i nawet jeżeli nie było jednomyślności, to potrafiliśmy znaleźć takie rozwiązania, które w Radzie Miejskiej nie wywołały konfliktu, tylko twórczą pracę nad udoskonaleniem projektów, które zostały pod obrady Wysokiej Rady zgłoszone. Na samym zakończenie chciałem skierować słowa podziękowania do wszystkich samorządów, samorządu powiatowego, jest pan przewodniczący, jest pan starosta, ale kolegom wójtom, przewodniczącym Rady Gmin Powiatu Kościerskiego, też wyrazy mojego uznania i wdzięczności za chociażby pracę w kościerskim projekcie bardzo znanym już dzisiaj w Polsce, projekt Kościerskiego Partnerstwa na Rzecz Rozwoju Społeczno-Gospodarczego, w ramach którego powstaje wiele ważnych dokumentów, które będą służyły naszym mieszkańcom w kolejnych latach. Raz jeszcze bardzo dziękuję wszystkim, którzy startują w wyborach. Życzę sukcesu. Wszystkiego dobrego.